Czemu tak mało mówimy o emocjonalnych huśtawkach, które przeżywamy każdego dnia? Czasem czujemy się jak na szczycie góry, niczym zdobywcy świata, gotowi na wszystko. Innym razem jesteśmy na dnie, czując cały ciężar życia na swoich barkach. I wiecie co? To normalne, to część naszego człowieczeństwa, a szczególnie kobiecego doświadczenia. Cieszcie się z tych wzlotów, tańczcie w promieniach słońca, śmiejcie się do rozpuku, jak na prawdziwym polskim weselu. A kiedy przychodzą te gorsze momenty, bądźcie dla siebie dobre. Pozwólcie sobie na płacz. Schowajcie się pod kocem z ulubioną książką albo zadzwońcie do przyjaciółki jak za dawnych lat, kiedy plotkowało się godzinami. Pamiętajcie, każda fala ma swój szczyt i dolinę, jak Wisła płynąca przez Warszawę. Jesteście silne, jesteście dzielne, jesteście wystarczające.